Halo, halo, cześć, z tej strony Swora, witam was w kolejnym poradniku, w którym pokażę, w jaki sposób zrobić taką oto latarnię, która będzie nam się kręciła dookoła. Czyli tak światełka będą się nam kręciły, tak ziu, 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 ziu. Także zobaczcie. A więc mechanizm jest bardzo prosty. Robimy tak, kładziemy detektory w tą oto stronę, żeby strzałki były w tą stronę, w tą samą stronę. Teraz, żeby to odstawała, ta kropka, więc kładziemy obok tego detektory następne. Z tej strony robimy to samo. I z tej to samo. Ok, tu nam już mruga. Jak mruga, to znaczy, że jest dobrze. I teraz na to dajemy sobie detektory w górę. Oczywiście te 16 detektorów nam na spokojnie wystarczy. No i teraz na te detektory kładziemy nasze lampy. I ogólnie ten mechanizm jest skończony. Czyli moim zdaniem bardzo proste. Ja kiedyś tego nie umiałem zrobić. Wydawało mi się to bardzo trudne, a poradników żadnych nie widziałem. A tu proszę. No, bardzo łatwe to jest moim zdaniem, także można sobie ładnie to zrobić. Taki właśnie sobie zrobić taki latarnię. Ja tą prowizoryczną zrobiłem, bo ogólnie nie umiem budować. No ale taka bajera. Także to tyle, taki bardzo krótki odcineczek. Także dzięki, trzymajcie się, następnego, yo!